Siemanko, z tej strony Mike. Dzisiejszy krótki filmik skierowany jest głównie do fanów Gwiezdnych Wojen, którzy zastanawiają się, gdzie i czy warto kupić miecz świetlny. Tak się składa, że otrzymałem ostatnio od firmy Nsabers takowy oręż, dlatego ten filmik rozwieje Wasze wątpliwości. Dodam tylko, że materiał nie jest sponsorowany, nie mam obowiązku zachwalać ich gadżetów, a moja opinia jest po prostu szczera. Jak wcześniej wspomniałem, firma Nsabers wysłała miecz, a tak naprawdę zestaw dwóch mieczy, które składają się w jeden. Ten efekt możemy uzyskać dzięki przejściówce, którą mamy w zestawie i dzięki temu otrzymamy oręż, który ma ponad 2 metry długości. Tak jak widzicie, potrzebne jest dużo miejsca, u mnie w zbrojowni niestety są skosy, a by w pełni wykorzystać jego gabaryty, lepiej udać się na wolną przestrzeń. Natomiast co do podstawowych funkcji. Miecze posiadają aż 12 kolorów podświetlenia. Posiadają różne efekty dźwiękowe, jak również dodane są głosy poszczególnych postaci ze świata Star Wars.
Force is with you, young Skywalker. But you are not a Jedi yet. General Kenobi! I've been waiting for this day for a long time.
Co do wykonania, ciężko coś powiedzieć, ponieważ składa się z dwóch elementów. Klinga, nie jest to chamski plastik, a jakiś stal bądź jakieś dziwne tworzywo. Spoko leży w dłoni, czuć jej ciężar. No a tutaj ostrze to jest przezroczysty ten plastik. Dodam tylko, że gdy przychodzi do nas, to jest rozłożony, my musimy przytwierdzić go imbusami, by być pewnym, że nie wypadnie. Tymi mieczami możemy sobie spokojnie ćwiczyć, bo słyszałem, że są całkiem odporne, dlatego do różnych kombinacji czy właśnie zabawy jak najbardziej dobrze służą. Natomiast co do designu, jest on bardzo prosty, nic specjalnego, no ale tutaj funkcja jest chyba bardziej treningowa i bardziej chodzi o to, żeby złożyć go w jeden duży miecz. A z mojej strony to tyle. Link do sklepu zostawiam w opisie filmu. Z moim kodem zniżkowym macie delikatną zniżkę. Natomiast ja mogę z czystym sumieniem polecić ten miecz bardziej do treningów, ponieważ wizualnie, designersko nie jest on jakiś oszałamiający. Natomiast na stronie znajdziecie bardzo fajne repliki tego, co widzieliście w filmach, więc polecam odwiedzić. No i mi zostaje się pożegnać z Wami. Do zobaczenia. Cześć!